Witajcie kochani, oglądacie kanał Patrzaj to. Ja mam na imię Tomek, a to jest kolejna recenzja klocków duńskiego producenta. Dzisiaj na tapecie będą miksele. Będzie dokładnie szósta seria mikseli. Zestaw 41547. Naszym bohaterem będzie Wuzzo, Wuzzo, jak sobie nazwiecie, jak to się wymawia, to tego nie jestem do końca pewny. Cena standardowa, czyli ta katalogowa. Tutaj mamy zbliżenie na to, co możemy skonstruować, łącząc trzy miksele z jednej rodziny. No i pozostałe miksele szóstej serii. To, co powinienem powiedzieć na dzień dobry, to to, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest moja małżonka. Tak, to dostałem od swojej kochanej żoneczki. No to co, nie przeciągając, myślę, że trzeba sięgnąć po niezawodny scyzoryk, sięgnąć po nożyczki. Swoją drogą piekielnie ostre nożyczki. Jeśli komuś miałbym polecać jakiś scyzoryk, no to polecam Victorinoxy. Co prawda jest tutaj zadzior gdzieś, jest tu gdzieś zadzior, o tutaj, żeby otworzyć to, ale ja to zrobię po swojemu. Ja to zrobię po swojemu, bo tak. I co mamy w środku? W środku mamy klocki Lego spakowane w dodatkowy worek foliowy. Trochę szumu nie zaszkodzi. No i mamy dosyć grubą, jak na Mixela, instrukcję. Nie jest skandalicznej jakości. To już na dzień dobry trzeba powiedzieć, że nie jest wykonana w sposób skandaliczny i nie odbiega raczej jakością od regularnych zestawów Lego. No co prawda mamy już tutaj symbol wszechogarniającej ekologii, bójda na resorach. Ale co, no tutaj mamy reklamę, tutaj jakiś kod do gry. Nigdy nawet nie widziałem tej gry. To tutaj mamy informację o tym, że możemy sobie ściągnąć z sieci instrukcję, jak tego gostka zbudować. Kolejna reklama z mikselami w roli głównej. No i to, co chciałem Wam pokazać, czyli spis elementów wchodzących w skład tego zestawu. No dobra, po takim wstępie nadeszła pora na klocki Lego. Trzeba by je wysypać. Dopóki jeszcze scyzoryk jest pod ręką, no to ja sobie otwieram.
No i wysypuję elementy. I myślę, że to jest idealny moment, aby przyjrzeć się tym klockom z bliska. No a teraz możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, a co my tutaj mamy ciekawego? Mamy tutaj kilka złotych elementów, proszę bardzo, oto i one. Czy jeszcze są jakieś złote? Nie widzę, a jest tutaj jeszcze płytka z jednym studem. Złoty perłowy, tak to się zwie. Sporo groszków, bo już tutaj widzę dużo szarych groszków. Ogólnie drobnica, czyli to, co lubię, to co bardzo lubię. Miksele, widzicie, kosztują poniżej 20 zł, a zawierają naprawdę sporo elementów. Kiedyś te starsze zestawy Lego, to powiem Wam, że <laughs> składały się z połowy, nawet nie z połowy tych liczby elementów, które mamy teraz. Co prawda nie mamy tutaj minifigurki. O, to będzie fajne. To będzie bardzo fajne i musimy to, ja sobie to użyję jako jakieś może resory przy wózkach skrętnych do lokomotywy. No nie wiem, taka pierwsza myśl. Mamy tylko dwa te elementy, trzeba będzie się postarać o więcej. Skosiki czarne na długość 3 studów. Lubię te elementy, bo z nich robię między innymi dach stacji kolejowej, która u mnie powstaje w trudach, rodzi się w trudach, w bólach. O, jak na Mixela, coś takiego długiego. No to się tego nie spodziewałem. Nie spodziewałem się tak długiego elementu w Mixelach. No nic, ja przejdę do budowy, żeby was nie przynudzać, nie będziecie mi towarzyszyć przy budowie, więc od razu przejdę do podsumowania. Kochani, Mixel już jest gotowy. Widzimy też tam jakiegoś czarnego Mixela w oddali, ale zanim to nastąpi, zanim pokażę wam z bliska te dwa modele, elementy zapasowe, tylko dwa elementy zapasowe, szary groszek, transparentna płytka 1 na 1. Mizernie, no ale nic, w oddali czeka już na nas Mixel. Zanim omówimy tego Mixela, zajmiemy się oto czymś takim. Co to jest? To ja wam już mówię, co to jest. To jest król Mixeli. To jest król Mixeli, a to jest jego złoty tron. No, fajnie wygląda. Fajnie wygląda, fajne klocki, przydatne klocki, fajna płytka. No, coś fajnego.
Coś fajnego. Mnie się to podoba, wygląda to fajnie. Król Mixel jest karłem, jest najmniejszym Mixelem. Ekstra wygląda na tym tronie. Tron mogą trzymać inne Mixele w powietrzu. No, wygląda to fajnie. Darmowe klocki, fajne klocki. No i Mixel, model główny. Taka oto piła, bo to jest raczej coś na wzór piły robione. Tutaj ma te swoje zęby. To możemy sobie wyobrazić, że to wiruje. Oj, wygląda fajnie. Widzimy, że ta mordka mu się otwiera. Nóżki są na stawach kulowych, więc tutaj możemy sobie powyginać je w ograniczonym zakresie, ale nóżki dają nam większą artykulację niż te bardzo proste rączki. Oczko. Oczka to są takie nadrukowane, ale dzięki temu, że możemy je obrócić, to diametralnie zmienia się mimika twarzy tego oto stwora. Zobaczcie, absolutnie inaczej wygląda. Ha, ha, ha. O ja, a teraz jakby się miał zaraz popłakać. Zobaczcie. Fajnie, fajnie wygląda. No ale ja wolę go to. O, właśnie w tej groźnej pozie, minie. Zęby. Zęby jakieś tam ma. Już nie mówię o tych stalowych zębach od piły. Wygląda, ten Mixel wygląda, no jak wygląda, jakoś takim szału nie robi, ale jest sympatyczny, dużo fajnych elementów. Myślę, że jak każdy Mixel warto takiego mieć, choćby dla bardzo dużej ilości potrzebnych elementów. No i kochani, co ja mogę powiedzieć? No jeśli lubicie Mixele, no to możecie się spodziewać, że to nie jest koniec Mixeli na moim kanale, będzie ich na pewno więcej, ponieważ już Wam mówię, Lego City ostatnim razy jest bardzo, bardzo rozczarowujące. Jest bardzo rozczarowujące, za to Mixele są coraz to fajniejsze. Serie są coraz to śmieszniejsze, a chyba o to chodzi. A chyba o to chodzi. No nic, kochani, żegnam się z Wami. Dzięki serdecznie za uwagę. Jeśli jest jakiś nowy widz, zapraszam do subskrybowania, innych zaś zapraszam do komentowania i do dania łapki w górę. Dzięki serdecznie i do usłyszenia w kolejnej mojej recenzji. Cześć!